Dzień dobry Państwu z gmachu Sejmu, witam Państwa Krzysztof Bartnicki. Spotykamy się jak zwykle na żywo na początku transmisji z kolejnych obrad Sejmu. O 11 zapowiedziane było otwarcie obrad, jest minuta po 11, czekamy jeszcze na posłów i na prowadzącego dzisiejsze spotkanie marszałka bądź kogoś z wicemarszałków Sejmu. Dzisiejsze obrady, których transmisję rozpoczynamy, jak mówię, na żywo w programie drugim, przewidują dzisiaj sprawozdanie Komisji Polityki Gospodarczej, Budżetu i Finansów oraz Komisji Ustawodawczej na temat projektu ustawy o zmianie ustawy budżetowej na 1989 rok. Pierwsze czytanie rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych, o składzie Sądu Najwyższego, o Naczelnym Sądzie Administracyjnym, o prawie notarialnym, a także wybór członków Trybunału Konstytucyjnego. Wszystkie tematy, o których dzisiaj sąd będzie mówił, które dzisiaj będą poddane czytaniom i debacie, właściwie było już wiadomo od dłuższego czasu, bowiem toczyły się na ten temat rozmowy w poszczególnych komisjach sejmowych, szczególnie zaś wiele komisji sejmowe czasu poświęcały ustawie budżetowej, która wymaga zmian, zmian nieco innych niż dotychczas wprowadzanych comiesięcznych, bowiem do końca roku zostały już tylko 2 miesiące i czas zastanowić się, czas by posłowie zastanowili się, jak rozwiązać sprawę budżetu państwa do końca roku, po to, żeby nie powtarzać systemu dotychczas szalenie krytykowanego systemu indeksacyjnego, jaki mieliśmy do tej pory. Również wiele dyskusji toczyło się w komisjach sejmowych nad trybem powoływania sędziów do Trybunału Konstytucyjnego. Poszczególne kluby są skłonne, bądź też uczyniły już to, typować swoich przedstawicieli, przedstawicieli poszczególnych sił politycznych w kraju. Tak na przykład uczynił klub PZPR, który desygnował niejako swojego kandydata na członka Trybunału Konstytucyjnego. Domyślać się można, że obrady potrwają nieco dłużej, być może również jutro. O tym przekonamy się za chwilę, kiedy marszałek Sejmu przedstawi program dzisiejszych obrad i ewentualnie program spodziewanego drugiego dnia obrad sejmowych. Przekonamy się, ile czasu to potrwa. Domyślać się można, że długo, ponieważ doświadczenie, jakby sądzę, również i państwa, pilnych obserwatorów debat sejmowych, sądzić można, że szczególnie dużo czasu zajmą sprawy budżetowe. Wiceminister Misiąg przypomniał, że dyskusje nad sprawami budżetowymi zwykle zabierają dużo czasu i są bardzo burzliwe i że to już w tej kadencji Sejmu piąta taka dyskusja nad sprawami budżetu. Spodziewać się można więc, że ta dyskusja zajmie wiele czasu. Również sprawy związane z prawem, prawodawstwem, zmianami poszczególnych przepisów prawa na temat Sądu Najwyższego również mogą zająć wiele czasu, bowiem są to sprawy, które trzeba zdecydowanie, zdaniem poszczególnych komisji sejmowych, zmienić. Z innych spraw, które się pojawiają zarówno w prasie, w środkach masowego przekazu, wśród posłów, wyborców i w komisjach sejmowych, szczególnie zaś burzliwie, jeśli o tej sprawie Państwo myślą, o której i ja w tej chwili, a więc o sprawach spółdzielczości wśród spółdzielców, również są bardzo burzliwie dyskutowane, aczkolwiek dzisiaj program obrad Sejmu tych spraw spółdzielczych nie przewiduje. Dyskusja nad ustawą wydaje się nazbyt jeszcze gorąca, aby przedkładać ją Sejmowi. Ale i tych tematów, które wymieniłem, na pewno wystarczy na 2 dni obrad Sejmu. Za chwilę pani wicemarszałek Sejmu Olga Krzyżanowska otworzy dzisiejsze obrady i usłyszymy precyzyjny program i być może dowiemy się, czy obrady dzisiejsze przeciągną się na dzień jutrzejszy.
Ale w którym miejscu to może
Sądząc po konfiguracji ław poselskich, już chyba niemal wszyscy posłowie są na sali.
Można byłoby na zakończenie, to jest dopiero głos Balcerowicz
Zanim
Tak,
po debacie,
weszliśmy z
po
to
transmisją na antenę,
debacie.
może wtedy
To może pan będzie tak miły podać tutaj,
rozległy się i gongi, i ponaglające posłów dzwonki.
Tak, podam.
dobrze, bo ja tutaj tak, pan będzie tak miły podać, że
Jest już prawie 6 minut po godzinie 11.
Bo to nie dotyczy bezpośrednio budżetu, więc nie ma wpływu na samą
debatę,
Czas na
sprawę i debatę.
ale chciałam doskonale.
rozpoczęcie obrad. Przypominam, nowelizacja tegorocznej ustawy budżetowej
Natomiast chciałem po prostu na zakończenie.
Po panu
i
Po panu
Balcerowiczu
sprawy związane z sądami powszechnymi, Sądem Najwyższym, Naczelnym Sądem Administracyjnym,
Balcerowiczu, znaczy po zakończeniu debaty, po jego wypowiedzi.
o głos pan.
Leszek Urbanowicz.
Notariatem i Trybunałem Konstytucyjnym. To punkty dzisiejszych obrad.
O, dziękuję, dziękuję. Otwieram posiedzenie. Na sekretarzy powołuję posłów Annę Dynowską i Marka Rusakiewicza. Protokół i listę mówców prowadzić będzie pan poseł Marek Rusakiewicz. Proszę posłów sekretarzy o zajęcie miejsc przy stole prezydialnym. Protokół 10. posiedzenia Sejmu uważam za przyjęty wobec niewniesienia przeciwko niemu zastrzeżeń.
Porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia został przyjęty przez Sejm w dniu 20 października 1989 roku. Informuję, że Komisja Polityki Społecznej, Planu i Budżetu w związku z rozpatrywaniem projektu ustawy o zmianie ustawy budżetowej na rok 1989 przedstawiła projekt uchwały zawarty w druku sejmowym nr 55, który obywatele posłowie powinni zastać na swoich miejscach poselskich. W związku z tym Prezydium Sejmu proponuje, aby punkt pierwszy porządku dziennego, poza sprawozdaniem Komisji o projekcie ustawy o zmianie ustawy budżetowej na rok 1989, Sejm rozpatrzył również przedstawiony przez Komisję Sejmową projekt uchwały. Prezydium Sejmu po porozumieniu z Konwentem Seniorów proponuje, aby Sejm na podstawie artykułu 46 Regulaminu Sejmu przystąpił do rozpatrzenia punktu pierwszego porządku dziennego, mimo że druk poselski zawierający sprawozdanie komisji został doręczony obywatelom posłom bezpośrednio przed posiedzeniem. Czy ktoś z obywateli posłów pragnie zabrać głos w sprawie proponowanego porządku dziennego dzisiejszego posiedzenia oraz przystąpienia do rozpatrzenia punktu pierwszego porządku dziennego? Nikt się nie zgłasza. Uważam zatem, że Sejm propozycję Prezydium Sejmu przyjął. Informuję obywateli posłów, że Prezydium Sejmu przewiduje zwołanie następnego posiedzenia Sejmu w dniach 16 i 17 listopada. W pierwszym dniu planuje się rozpatrzenie projektów ustaw, natomiast drugi dzień obrad zostanie przeznaczony na interpelacje i zapytania poselskie. Przed przystąpieniem do obrad pragnę zwrócić obywatelom posłom uwagę, że porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia, jak na jeden dzień, jest stosunkowo obszerny. Dlatego też apeluję o sprawny przebieg obrad, zwłaszcza dyskusji. Jeżeli bowiem nie zdołamy wyczerpać porządku dziennego w dniu dzisiejszym, zajdzie potrzeba kontynuowania obrad w dniu jutrzejszym.
Przystępujemy do punktu pierwszego porządku dziennego. Sprawozdanie Komisji Polityki Gospodarczej, Budżetu i Finansów oraz Komisji Ustawodawczej o projekcie ustawy o zmianie ustawy budżetowej na rok 1989, druki nr 50, 50A i 54 oraz przedstawiony przez Komisję Polityki Gospodarczej, Budżetu i Finansów projekt uchwały Sejmu w sprawie niektórych zasad realizacji budżetu państwa na rok 1989, druk nr 55. Stanowisko Senatu w sprawie projektu ustawy o zmianie ustawy budżetowej na rok 1989 jest w doręczonym obywatelom posłom druku nr 56. Proszę teraz o zabranie głosu pana wiceprezesa Rady Ministrów, ministra finansów Leszka Balcerowicza.
Pani Marszałek, <clears throat> Wysoki Sejmie. Już po raz drugi przedstawiamy pod rozwagę Wysokiej Izby projekt budżetu. Tym razem jednak nie w formie prowizorium, lecz pełnej ustawy. Zdajemy sobie sprawę, że jest to projekt trudny, tak ze względu na proponowane w nim pociągnięcia, jak i na krótki termin, w którym prosiliśmy Wysoki Sejm o wyrażenie dla niego aprobaty. Tym cenniejsza była zgoda obywateli posłów na pierwsze czytanie ustawy budżetowej na forum komisji sejmowych. Jak podkreślano w dyskusji podczas posiedzeń komisji sejmowych, przedkładany Wysokiemu Sejmowi projekt został ukształtowany pod wpływem dwóch przeciwstawnych sił. Z jednej strony inercji procesów rozbijających podstawy finansowe państwa, z drugiej woli wcielania w życie postanowień programu gospodarczego rządu. Rezultat nie jest, bo nie mógł być idealny, ale przecież postęp jest znaczny, zwłaszcza jak na siedmiotygodniowy zaledwie okres pracy rządu. Dziękuję za uwagi, zalecenia i propozycje przedłożone także z myślą o projekcie budżetu na rok przyszły. Zostaną one zbadane z myślą o ich jak najlepszym zastosowaniu.
W nadziei, że Wysoki Sejm zechce uchwalić przedłożony projekt, pragnę podkreślić, że tym samym przyspieszony zostanie proces zasadniczej zmiany systemu gospodarowania. Przedstawiony projekt ustawy zawiera bowiem w sobie istotne punkty programu stabilizacyjnego, którego realizacja ma z kolei tworzyć sprzyjające warunki gospodarcze dla programu zasadniczych przemian instytucjonalnych, przemian w systemie gospodarczym. Przemiany te zaakceptować może tylko parlament. Nawet największa determinacja demokratycznie powołanego i cieszącego się społecznym zaufaniem rządu jeszcze nie wystarczy. Potrzebna jest nam krytyczna dyskusja, ale i konstruktywna pomoc i akceptacja ze strony wszystkich sił politycznych reprezentowanych w Wysokiej Izbie. Rządowy program gospodarczy, jak wiadomo Wysokiej Izbie, rząd pragnie wcielić w życie w najbliższych miesiącach. W ministerstwach trwa praca nad projektami ustaw ujmującymi w język prawnych sformułowań to, co wyłożono w opublikowanym niedawno programie. Będziemy zabiegać o rychłe podjęcie przez Wysoką Izbę procesu legislacyjnego, tak aby podstawy prawne programu gospodarczego rządu mogły być ustanowione jeszcze w tym roku. Jest to niezbędnym warunkiem jego realizacji w przewidzianym terminie. Opinia publiczna, jak wiadomo, śledzi zamiary i poczynania rządu z żywym zainteresowaniem. Chcę w tym miejscu podkreślić, że wysoko cenimy wzruszające objawy poparcia, oferty materialne i dodatkową pracę zgłaszane przez tysiące Polaków. Rozumiemy głosy tych, którym najciężej. Staramy się im pomóc. Stąd taką wagę przywiązujemy do osłony socjalnej. Jednocześnie z całą mocą pragnę podkreślić, że tylko szybka i pełna realizacja przedstawionego programu gospodarczego może przynieść odczuwalną poprawę dla wszystkich, tworząc materialne podstawy dla stopniowego zaspokajania potrzeb różnych grup społecznych. Nie przyniesie takiej poprawy powrót do metod skompromitowanych przez minione dziesięciolecia, ani też uchylanie się od współodpowiedzialności za wychodzenie z kryzysu. Ten wysiłek musi być solidarnie podjęty przez całe społeczeństwo, stosownie do zasobności grup i jednostek. Nie chodzi tu przy tym tylko o akceptację nieuniknionych dolegliwości, ale i o czynne uczestnictwo w naprawie gospodarki. Całe nasze społeczeństwo, każdy z nas stoi bowiem przed niepowtarzalną szansą, a świadomość tego być może czasami jest przysłonięta przez dolegliwości życia codziennego.
Pamiętajmy przy tym o stanie kasy państwowej i ogólnej kondycji gospodarki. Rząd nasz rozpoczął wszak swoją działalność w okresie dramatycznego nasilenia się trudności gospodarczych. Deficyt budżetowy, luka inflacyjna czy skala zadłużenia kraju osiągnęły nienotowane dotąd wielkości. Powracając do zasadniczego przedmiotu dzisiejszej debaty, pragnę podkreślić, że w odróżnieniu od ustaw regulujących dochody i wydatki budżetu w trzecim kwartale i w październiku, program dziś rozpatrywany całościowo ujmuje dochody i wydatki budżetu, a tym samym zamyka okres prowizorium. Zgodnie z zapowiedzią i zobowiązaniami rządu przedstawiony projekt zakłada zmniejszenie deficytu budżetowego poniżej poziomu z października bieżącego roku. Deficyt, który w końcu czerwca bieżącego roku stanowił 30,5% wszystkich wydatków budżetu w pierwszym półroczu, spadnie do końca roku, zgodnie z przedkładanym Wysokiej Izbie projektem, do poziomu około 13,7% całorocznych wydatków budżetu. Wymaga to utrzymania ostrej dyscypliny budżetowej i dokonania istotnych oszczędności oraz podjęcia działań zwiększających dochody budżetu. W związku z tym <clears throat> w przedłożonym Wysokiej Izbie projekcie przewidziane są środki dwojakiego typu: zmiany o charakterze systemowym czy też instytucjonalnym oraz klasyczne oszczędności budżetowe. W zakresie zmian instytucjonalnych pragnę zwrócić uwagę na następujące główne punkty. Po pierwsze, wycofanie się z dotychczasowego systemu dotowania górnictwa, co umożliwia zredukowanie wielkości dotacji do tego działu gospodarki. Po drugie, zmiana zasad ustalania wysokości zaliczek podatku dochodowego, tak aby przyspieszyć wpłaty tego podatku do budżetu i w ten sposób zmniejszyć uszczerbek, jaki budżet ponosił dotąd wskutek inflacji. Po trzecie, uruchomienie przedpłat na obligacje Skarbu Państwa podlegających w późniejszym terminie konwersji na tytuły własności do prywatyzowanego majątku narodowego. W celu ograniczenia wydatków, czyli w zakresie klasycznych oszczędności budżetowych, proponuje się m.in. ograniczenie nakładów inwestycyjnych. Jak wiadomo, podjęto już decyzję o wstrzymaniu niektórych inwestycji centralnych w sferze produkcyjnej. Po drugie, zmniejszenie wydatków na finansowanie jednostek budżetowych.
Po trzecie, zmniejszenie zakresu dotowania żywności przy jednoczesnym przeznaczeniu znacznej części zaoszczędzonych w ten sposób środków na bezpośrednią pomoc dla najuboższych. Nie muszę przekonywać Wysokiej Izby, że te sucho brzmiące propozycje łączą się z istotnym zaostrzeniem warunków funkcjonowania podmiotów gospodarczych, w tym także gospodarstw domowych. Z tej strony patrząc, są to propozycje daleko idące i dla redukcji deficytu budżetowego w bieżącym roku, i jednocześnie stosunkowo najbardziej skuteczne. <clears throat> Zarazem jednak wiemy, jak to słusznie podkreślano w trakcie obrad Komisji Sejmu, że w warunkach wymagań przyszłego roku przedkładane na ten rok propozycje mogą okazać się niewystarczające. Mogą okazać się niewystarczające. W dyskusjach tych trafnie wskazywano na potrzebę wzmocnienia źródeł dochodów budżetowych, które byłyby w stanie pokryć trudne do ograniczenia i rozrastające się w toku każdej kolejnej debaty wydatki. Jest to praca w sensie technicznym stosunkowo łatwa do wykonania, przyjmując jako merytoryczną wytyczną równość wszystkich wobec inflacji i jednakową, z wyłączeniem najsłabszych, skłonność do dźwigania ciężaru kryzysu. Jak jednak wiemy, z gotowością tą są różne problemy. Liczymy tu na poparcie Wysokiej Izby w jej wyzwalaniu, deklarując jej równocześnie chęć poszukiwania w pracach nad budżetem na rok przyszły dalszych źródeł dochodów, w tym zwłaszcza dochodów opartych na zasadzie dobrowolności. <clears throat> W takim oto kontekście będą mogły być rozpatrzone, zgłaszane w toku obrad komisji zwiększenie wydatków m.in. na naukę, meliorację, szpitalnictwo czy rozliczenie z bankami, przy generalnym założeniu, że nie podważy to celu strategicznego, to znaczy wychodzenie z wysokiej inflacji. Zgodnie z wolą sygnalizowaną w wielu wystąpieniach poselskich w pracach nad budżetem na rok przyszły położymy szczególny akcent na problemy reformy podatkowej. Zwrócimy uwagę na dostrzegany przez nas również problem usunięcia zatorów płatniczych, czy też zakres kredytów preferencyjnych. To są sprawy, do których niebawem powrócimy przy okazji dyskusji nad projektem budżetu na rok przyszły. Kończąc to moje wystąpienie, pragnę prosić Wysoki Sejm o uchwalenie przedłożonego projektu ustawy budżetowej. Dziękuję.
Dziękuję za wystąpienie.